Tak to już jest, że gdyby nie kobiety, świat byłby strasznie smutny. Wciąż opowiadam wam o tych chłopach, co się mordowali, strzelali do siebie, atakowali, robili sobie krzywdę, a biedne kobiety musiały nas zszywać, ratować z opresji i opiekować się baranami, którzy od wieków tłuką się tylko po łbach. Tak więc dzisiaj o kobiecie, która bez wątpienia zapobiegła wielu samobójstwom i uratowała niejednego człowieka, robiąc maski. Jak? Zapraszam.
W odcinku pojawią się drastyczne zdjęcia z okresu I wojny światowej. Pamiętaj o tym, decydując się na obejrzenie materiału.
W czasie walk podczas I wojny światowej użyto broni tak nowoczesnej, że przewyższała możliwości intelektualne dowódców. Dlaczego? Ponieważ byli oni nauczani totalnie innego rodzaju walki. Pięknych szarż kawalerii, pojedynków na szable i wojny, o której później z dumą i zachwytem opowiadano wnukom. Pierwsza wojna światowa to jednak jedna wielka rzeź. Karabiny maszynowe i rozwój artylerii doprowadził do masakrowania żołnierzy wroga nie dziesiątkami czy setkami przy jednym ataku, a całymi tysiącami. Jednak pole bitwy to nie jedynie bilet do nieba, a możliwość innej przygody. Na przykład zostania kaleką z powodu urwania rąk bądź nóg, zmasakrowanej twarzy tak bardzo, że własne dzieci nie poznawały swoich ojców, czy chorób psychicznych, o których opowiadałem Wam tutaj, w tym odcinku. Cały dygocząc i kuląc się ze strachu jak małe dziecko. Na żołnierzy czekały niekończące się parady atrakcji. Drut kolczasty, ostrzał z karabinów pojedynczych i maszynowych, do tego artyleria, granaty, bomby i stalowe lotki zrzucane z samolotów. Urazy od walki wręcz w okopach na noże, bagnety, szable, saperki itd., itd. Tym samym, kiedy w 1918 roku wojna zakończyła się, do domu powoli zaczęli wracać żołnierze w bardzo różnym stanie psychicznym i fizycznym. Zazwyczaj jednak tragicznym.
Pourywane kończyny czy zmasakrowane ciało od odłamków nikogo przesadnie nie dziwiło. Czy żołnierze w związku z tym mogli liczyć na jakiekolwiek wsparcie? Naturalnie, że nie. Państwa po skończonej wojnie były pogrążone w głębokim kryzysie gospodarczym. Dla żołnierzy powracających z frontu nie czekała ani perspektywa lepszego jutra, ani nawet praca. Często jednak był to głód i rozpoczynanie niemal życia na nowo. W takiej sytuacji na minimalną pomoc mogli liczyć żołnierze, którym urwało nogę czy rękę. Wtedy to wystarczyło zrobić protezę, by dać złudną, prowizoryczną nadzieję na normalne życie. Co jednak z twarzami? Niezwykle wielu żołnierzy zostało zmasakrowanych podczas walk tak bardzo, że nie poznawały ich matki bądź własne dzieci. Najbardziej przerażające były rany na twarzach. Wyrwane części policzków, wybite oczy, urwane nosy i uszy, przestawione szczęki. Ówczesna chirurgia nie pozwalała jednak na sensowną rekonstrukcję, a jeżeli już lekarze cokolwiek mogli poradzić, to niestety było to absolutnie niedostępne dla zwykłych żołnierzy ze względu na związane z tym ogromne koszty. Pewnym protoplastą chirurgii plastycznej był Harold Giles. W czasie I wojny służył w korpusie medycznym Armii Królewskiej walczącym na terenie Francji. Tam też, mając nieprzebrane ilości pacjentów, zaczął próbować rekonstruować części twarzy oraz przeszczepiać skórę. Z czasem, kiedy udało mu się zbudować wiedzę i doświadczenie, nakłonił naczelnego chirurga angielskiego w armii, aby stworzyć specjalny oddział chirurgii twarzowo-szczękowej. Tam też przeprowadzono około 11 tysięcy operacji rekonstrukcji twarzy. Czy operacje były udane? No, na pewno było lepiej niż wcześniej, ale pamiętajcie, że były to dopiero początki i bardzo wiele eksperymentowano. Z czasem informacje o cierpieniu żołnierzy rozszerzały się, aż w końcu tematem zainteresowały się malarka i rzeźbiarka Annie Coleman Ladd. Dzięki finansowemu wsparciu i współpracy z Czerwonym Krzyżem otworzyła specjalną pracownię, w której to tworzyła specjalne metalowe maski, które można było przymocować do twarzy, a które zakrywały uszkodzoną jej część.
Dla tych, którzy nie mogli liczyć na profesjonalną operację, maska była swego rodzaju wybawieniem, by choć trochę powrócić do normalności. Maski wykonywane były z miedzianej blachy, dodatkowo malowanej i posrebrzanej. Do każdego pacjenta podchodziła niezwykle indywidualnie, by maska stała się maksymalnie dopasowana i dopracowana, a efekt końcowy najmniej rzucający się w oczy, na tyle, na ile było to w ogóle możliwe. By twarz wyglądała naturalnie, rzeźbiarka doklejała do masek oczy, uszy, wąsy czy okulary. Często w swojej pracy wykorzystywała naturalne włosy. Często również okulary służyły również jako wsparcie dla cienkich pasków utrzymujących maski na twarzach pacjentów. Czy malarka uratowała życie wielu osobom? Z punktu widzenia statystyk nie, ponieważ stworzyła jedynie 185 masek dla oszpeconych weteranów I wojny światowej. Z drugiej jednak strony aż 185 mężczyzn mogło powrócić w miarę normalnie do funkcjonowania w rodzinie i społeczeństwie, nie wywołując u innych obrzydzenia, odrzucenia czy strachu. Czy było warto? Moim zdaniem tak. I nie tylko moim. W 1932 roku została odznaczona najwyższym odznaczeniem nadawanym przez państwo francuskie, Orderem Narodowym Legii Honorowej. Bardzo Was proszę o każdy komentarz, subskrypcję i łapkę w górę, bo bardzo pomaga to nam przy pracy nad kanałem. Udostępnijcie nas na Facebooku czy innych jakichkolwiek mediach społecznościowych, z których korzystacie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia.
Tworzyła maski, by ukoić żołnierzy wewnętrzny wrzask, by życie mogło jeszcze smakować, chociaż gorzko, ale jeszcze tak, jak nigdy. Gdy nawet opuścił ich Bóg, pomogła im Anna. Pomogła im Anna. Anna Coleman Lett, Lett. Pomogła im Anna. Anna Coleman Lett.